Cześć, witajcie, ja jestem Rothan i witam was wszystkich bardzo serdecznie po raz kolejny na moim kanale. Tym razem w podsumowaniu aż 3 miesięcy, to jest lutego, marca i kwietnia, jeśli chodzi o moje czytelnicze podboje. I od razu uprzedzę, że możecie słyszeć przeróżne rzeczy w tle, bo mam otwarte okno, bo w innym wypadku dosłownie bym się tutaj rozpuścił, także za to z góry przepraszam i przejdźmy teraz do samych książek, bo one są tutaj najważniejsze, a jest ich przed nami całkiem sporo. I nie będę jechał chronologicznie, dlatego że mam tu różnego rodzaju serie, które czytałem no po prostu w różnych miesiącach, więc polecimy sobie właśnie seriami na początek i zaczniemy od 3 tomów opowieści z Narnii, czyli Księcia Kaspiana, Powrotu Wędrowca do Świtu i Srebrnego Krzesła, bo tak jak wspominałem na początku tego roku, co miesiąc będę sobie czytał kolejny tom opowieści z Narnii, żeby w końcu poznać tę historię, bo wcześniej nigdy nie miałem ani specjalnie ochoty, ani specjalnie okazji i teraz stwierdziłem, że jest idealny czas po prostu, żeby to nadrobić. Wcześniej widziałem jedynie filmy, może o tym wspomnę. I zaczniemy sobie od Księcia Kaspiana, czyli oczywiście drugiego tomu, który jest bardzo nierównomierny, bo początek, kiedy poznajemy losy Narnii i samego Kaspiana, jest to przedstawione w bardzo ciekawy sposób. Później mamy moment podróży, który zajmuje no tak spokojnie 1/4 książki i jest chyba najnudniejszą rzeczą, jaką dotychczas spotkałem właśnie w tym cyklu. No i na koniec mamy gdzieś tam, wiadomo, sceny batalistyczne, to się dosyć często właśnie w świecie Narnii pojawia i jakieś tam zakończenie, które też całkiem mnie usatysfakcjonowało, mam wrażenie. Następnie mamy Podróż Wędrowca do Świtu, która chyba w tym momencie jest moją ulubioną książką z całego cyklu, bo do pierwszego tomu mam bardzo wielki sentyment, natomiast tutaj dowiadujemy się w sumie o Narnii najwięcej i tym, co znajduje się poza Narnią, bo wyruszamy właśnie w tą podróż wędrowca do świtu, już nie czwórka początkowa rodzeństwa, jedynie Edmund i Łucja, bo Zuzanna i Piotr pozostali w normalnym świecie. Pojawia się natomiast kolejna postać, czyli Eustachy, ich kuzyn. I do momentu, kiedy jakby Eustachy przechodzi swoją przemianę, ta książka jest stosunkowo nudna, bo Eustachy na początku jest, wiadomo, taką postacią, z którą no, ciężko się po prostu polubić, bo jest taki zrzędliwy, wyniosły, z jakiegoś tam bogatszego domu, tego typu rzeczy. No ale to wiadomo, jakby ta postać w końcu się zmienia i Później poznajemy coraz więcej tego świata, jakby wędrujemy z wyspy na wyspę, każdy rozdział to jest w zasadzie inna lokacja i przez to ta książka jest niezwykle dynamiczna i poznajemy po prostu bardzo dużo tego world buildingu, tego świata, tego lore, które Lewis stworzył. I to jest dla mnie po prostu chyba najbardziej intrygujące, bo miałem jakby wcześniej taki obraz Narni jako kraju, jako zamkniętej całości, a tu się okazuje, że wyruszamy w zupełnie inne miejsca. I tak też dzieje się bodajże w tej części, czyli w Srebrnym Krześle. Tym razem wyruszamy na północ, ale w przeciwieństwie do podróży wędrowca do świtu, ta książka podobała mi się chyba najmniej, bo jest no bardzo biedna, jeśli chodzi o to, co się tam dzieje. Nie ma już w ogóle tego początkowego rodzeństwa. Mamy Eustachego i jego koleżankę ze szkoły, Julię bodajże. I co ciekawe, w końcu jest pokazany, pierwszy raz w zasadzie spotykamy się, bo nie wiem jak będzie w przyszłości, z krainą Aslana, która jest w zasadzie takim norajem po prostu, gdzieś tam niebem, odpowiednikiem nieba, do którego trafiają ludzie po śmierci i od razu młodnieją i tak dalej, jest wszystko wow, szczęśliwie. W tej części natomiast głównym zadaniem jest odnalezienie syna Kaspiana, bo jak wiadomo czas w Narni płynie bardzo różnie, zupełnie inaczej niż to jest w świecie normalnym. I w zasadzie to jest najciekawszy element, bo później oni wędrują na tą północ, do krajów północy, do krajów gigantów, ale tam się niemalże nic nie dzieje. Tam są takie dwie lokacje, które gdzieś są, które zapadły mi w pamięć i później w zasadzie już nic więcej nie ma. No średnia to jest bardzo część, nie ma w ogóle gdzieś tam napięcia budowanego, nie ma jakiejś takiej ciekawej, intrygującej historii i to po prostu z czasem nuży człowieka. Aha, i może jeszcze tak na koniec powiem, że tutaj coś, co mi się bardzo średnio podobało, to to, że z Lewisa zaczął wychodzić taki stary dziad, który mówi, no kiedyś to było, teraz to nie ma, bo jest, nie wiem, wegetarianizm jest krytykowany tutaj bodajże, że jest to dziwne, albo że no kiedyś się przysięgało na Biblię, a teraz się tego nie robi, bo jakby Biblia już nie jest, czy tam religia katolicka już nie jest najważniejsza w szkole i mam takie, no dobra, trochę dziadowanie, ale jakby nie ma to absolutnie żadnego przełożenia na historię, więc to olewam. No ale gdzieś tam ten niesmak tutaj po prostu pozostaje i wiem, że w kolejnych częściach może być troszkę gorzej pod tym względem.
No ale zobaczymy. Przeczytam na pewno do samego końca cykl, więc się z pewnością przekonam. Lecimy dalej. Mamy Kamienne posłanie od Margaret Atwood, czyli zbiór 9 bodajże opowiadań o ludziach, a no raczej już gdzieś w jesieni swojego życia, tak bliżej <laughs> jego schyłku niż początku, 50-70 lat powiedzmy, którzy często cierpią na różnego rodzaju choroby, często gdzieś właśnie stykają się ze śmiercią, albo sami mordują, albo po prostu, no dużo jest w tej książce chorób, śmierci. I to jest coś, co sprawia, że ta książka jest ciekawa, bo te opowiadania, które miały takie typowo kryminalne podłoże, chyba przyciągnęły mnie najbardziej. I jest też dużo gdzieś tam motywów literackich, o poezji, o pisaniu. Jedna z bohaterek pisze właśnie swoją powieść, cykl powieści, tego typu rzeczy. I te motywy jak zwykle mnie interesują, tak tutaj pociągały mnie troszkę, mam wrażenie, mniej. Natomiast te morderstwa i te zabójstwa, które były no lżejszymi, mam wrażenie, tematami po prostu i lżej też napisane, jakoś tak przyjemniej mi się konsumowało, że tak powiem. Generalnie cykl całkiem przyjemny zbiór opowiadań, ale no nie jest to must read z pewnością. Jeśli ktoś lubi Margaret Atwood, to może sobie sięgnąć. Ja tak średnio za nią przepadam, nie mam, no ambiwalentny w sumie mam do niej stosunek, więc była to okej lektura, że tak powiem kolokwialnie. Następnie mamy Stephena Kinga i Lśnienie, o którym bardzo dużo się rozpowiadałem, rozgadywałem w jednym z vlogów, do których link będzie gdzieś tutaj. A w tym filmie powiem po prostu, że no i była to średnia lektura, która gdzieś tam, od której oczekiwałem trochę więcej, która faktycznie potrafi zbudować napięcie, ale mam wrażenie, że troszkę za długo je buduje i gdyby ją odtłuścić o takie no 50 do 100 stron, to byłaby znacznie dynamiczniejsza i w związku z tym w ogóle ciekawsza po prostu. Szybciej by ta akcja szła, nie byłoby takich kwiatków jak, nie wiem, opis jazdy skuterem przez dwie strony, który mógłby się spokojnie na połowie zmieścić. No i kwestia bardzo ważna dla mnie, czyli tłumaczenie, które tutaj jest okropne, nieaktualne i jest to w ogóle pierwsze tłumaczenie i widać, że tu był skok na kasę po prostu, bo wow, wrzucamy Lśnienie, bo jest popularnym tytułem, bo tak przetłumaczono tytuł filmu, ale w tłumaczeniu zostawimy już jasność, nie? Czyli The Shining tłumaczone na jasność. I miałem takie: dlaczego? No jakby domyślam się dlaczego, jeśli nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze po prostu. Lepiej sobie zaoszczędzić na takim tłumaczeniu, ale dużo jest tu takich, no nie wiem, outsider pisany po polsku przez A, J i tak dalej. Jakieś tłumaczenie nazw sklepów, które w ogóle błędnie wyszło. Haremowe hajdawery to jest jedna z ciekawszych decyzji tłumacza na określenie haremowych spodni, w sensie harem pants w oryginale. No i coś, co mnie irytowało najbardziej, czyli tłumaczenie Doc, czyli no, tego z Looney Tunes, z zwariowanych melodii What's Up Doc na stary, co jest stary, skierowane do głównego tam bohatera, jednego z głównych bohaterów, do dziecka, które ma chyba z 5 lat, co jest stary. No brzmiało to mega nienaturalnie i wybijało mnie bardzo z takiego no po prostu płynnej lektury, więc te rzeczy, no to są takie kwiatki, obok których ciężko przejść obojętnie i które zaważyły na ocenie, bo tutaj dałem chyba 3 na 5 albo 3,5, gdzieś tam maksymalnie na 5. No spodziewałem się czegoś odrobinkę lepszego po Kingu, szczególnie, że to jest chyba jedna z jego tak bardziej rozpoznawalnych powieści. Nie wiem, możecie mi napisać w komentarzach, bo ja w Kingu jakoś bardzo nie siedzę i nie mam specjalnie, mam kupionego Dr. Sen, bo kupowałem razem, ale jakoś nie mam chyba specjalnie ochoty, żeby sięgać po ten właśnie teoretycznie drugi tom, kontynuację. Jeśli uważacie, że jest inaczej, to oczywiście piszcie mi w komentarzach. Może moją decyzję jeszcze rozważę. Następnie mamy Dobre Żony, czyli kontynuację Małych Kobietek Louise May Alcott. W zasadzie w oryginale to wydaje mi się było wydawane jako całość, tak? Czyli Dobre Żony i Małe Kobietki to była całość, to były po prostu Małe Kobietki. No ten tom, skoro już go podzielono, to będę oceniał osobno, jest zdecydowanie bardziej moralizatorski i przez to podobał mi się znacznie mniej, bo no nie wszystkie te właśnie moralizatorstwa, które tu są przekazywane, są według mnie aktualne. No wiadomo, w pierwszej części też tak było, ale generalnie książka, odbiór całości był bardzo przyjemny. Tutaj gdzieś tam już zaczęło mi coś zgrzytać. I rzecz, która w sumie nie wiem, czy mi się podoba, czy nie, jest bardzo duża dysproporcja czasu, jaki jest poświęcany na poszczególne siostry. Bo jak w pierwszym tomie było w sumie porówno, tak tutaj wątek Beth, wątek Meg jest taki po łebkach, no trochę ciężko się dziwić, a Jo i Amy, czyli te dwie gdzieś tam młodsze siostry, są w zasadzie no mają te wątki na większość książki. I w sumie, no mówię, ciężko mi powiedzieć, bo bardzo lubię wątek Jo. I w pierwszym tomie i tutaj ciekawił mnie najbardziej, w związku z czym no cieszę się, że jest go najwięcej po prostu. Ale tak, no szkoda, że nie było więcej tej Beth i szkoda, że nie było też więcej tej Meg po prostu, bo je bardzo lubię i no Beth mnie niesamowicie wzrusza, chociaż te przykre sceny, które się tu pojawiają, jakoś tak niespecjalnie wywołały we mnie smutek, więc tak No gorsza ta książka, takie 4 na 5. Jak tam mogłem bez problemu powiedzieć, że jest to 5 na 5, tak tutaj takie 3,5, 4 na 5, tak bym ocenił Dobre żony. Teraz przechodzimy do cegiełki, proszę Państwa, czyli do Gry o Tron Martina. Cudowna historia, niesamowity świat i jest to świat, no, który zdecydowanie stoi na postaciach. Tutaj też znacznie szerszą recenzję tej książki, gdzieś tam powstającą na bieżąco, zobaczycie we vlogu, do którego link znajdziecie gdzieś tutaj albo w opisie. No i cóż, tak jak mówiłem, ta książka stoi na postaciach. Tutaj one są w zasadzie najważniejsze. Nie ma jakichś wielkich opisów przyrody, budowli. No może budowle są, bo tutaj sceny batalistyczne są dosyć istotne, więc też budynki takie typowo jakieś twierdze, zamki, opisy właśnie maszyn batalistycznych, gdzieś tam tego typu rzeczy są dosyć rozbudowane, natomiast no, przede wszystkim ta intryga, te intrygi pałacowe, ludzie, relacje pomiędzy nimi, niesamowicie się to czyta, niesamowicie wciągające to jest i uwielbiam większość z tych postaci. No wiadomo, byłem świadomy tego, że nie ma co się do większości przywiązywać, bo Martin jest znany z tego, z czego jest po prostu znany. Ale no jest to świetny zabieg i mimo wszystko nie spodziewałem się, że zginą te postacie, które zginęły tutaj. Liczyłem, że najpierw gdzieś tam zaczną być uśmiercane takie poboczne i to powoli będzie eskalować. A tu nie, nie. Martin, szanuję bardzo za to, co robisz z moim serduszkiem, uczuciami i w ogóle tym, co się dzieje w tej książce. No jest to świetny tom rozpoczynający sagę, która z pewnością dalej będzie coraz lepsza. Nie mogę się doczekać Starcia Królów. Nie mieszam. Nie mieszam. Starcia Królów, dobrze mówię. No i cóż, kiedy tylko zbiorę siły na to, żeby przeczytać kolejną cegłę, to z pewnością właśnie sięgnę po kolejny tom. Mam wiele postaci, które mi się podobają, którym kibicuję, między innymi Jon Snow, Arya. Nie mogłem znieść Sansy. Kurwa, rozdziały Sansy to była po prostu masakra. Ja chciałem umrzeć w tamtym miejscu. To było tak nudne. Ja wiem, że ona później chyba się zmienia i gdzieś tam te jej wątki stają się ciekawsze, co nie zmienia faktu, że tutaj no to pomijałem je niemalże, nie? Tak przelatywałem, żeby jak najszybciej skończyć ten jej rozdział, bo kompletnie mnie to niestety nie interesowało, więc jeśli jest to jakiś <laughs> szkopuł, jakaś wada tej książki, to są to zdecydowanie wątki Sansy. Tak bym powiedział.
Następnie mamy Agatę Christie i jej Morderstwo w Mezopotamii, a także Zło czai się wszędzie. Dwie historie, które dzieją się raczej na zamkniętej przestrzeni, bo w Morderstwie w Mezopotamii mamy obozowisko archeologiczne, które jest w zasadzie no, takim budynkiem na planie kwadratu czy prostokąta z placem po środku. I wszystko się raczej ogranicza do tych pomieszczeń, do ich rozlokowania, do tego, kto gdzie mieszka, w którym pokoju i takiego liczenia, czy ty byłeś w stanie dobiec tutaj, zrobić to w tym czasie i tak dalej. Ciekawe, myślę, że zdecydowanie ciekawsze niż Zło czai się wszędzie, bo tutaj z kolei mamy motyw zamknięcia na wyspie, takiej, która ma niby groblę, ale ta grobla od czasu do czasu jest po prostu w okresach przypływu przykryta i w tym momencie po prostu wyspa jest odcięta. I tutaj historia po prostu była jakaś taka niewciągająca. Ani zakończenie jakoś tak mnie specjalnie nie zszokowało, w sensie ostatecznie nie zgadłem, kto był mordercą, ale jakoś tak też niespecjalnie mi zależało, nie? To nie był wielki szok, że aha, okej, jak to się stało, jak on to zrobił. Nie, po prostu no jest to logiczne. Wytłumaczyłaś mi to, Christie, i rozumiem to po prostu. Ale no mówię, tutaj Zło czai się wszędzie jakoś tak mi nie przypadło do gustu. Była to miła lektura, przeczytałem ją bardzo szybciutko w jeden wieczór, bo wiadomo, no, wszystkie z Poirot raczej czyta się stosunkowo szybko, ale większą przyjemność zdecydowanie sprawiło mi Morderstwo w Mezopotamii. Ja wiem, że to jest często po prostu kwestia czysto gdzieś tam subiektywnego odbioru i niektóre tomy przypadają jednym bardziej, drugim mniej. Moja ocena wygląda następująco, czyli tutaj spokojnie 4 na 5, tutaj takie 3 na 5 i tyle. Następnie mamy Blood and Honey, czyli jedyną chyba tutaj książkę, którą czytałem po angielsku i którą czytałem stosunkowo niedawno, bo na początku kwietnia. Jest to tytuł, który w zasadzie rozpocząłem jakieś, chcę mówić rok temu, ale może to było półtora roku temu, a może nawet 2 lata temu. Przeczytałem pierwsze 80 stron bodajże, no i tak czekała na mnie, aż ją dokończę. Już stwierdziłem, że minęło tak dużo czasu, że zacznę ją po prostu od początku i razem z moją narzeczoną Natalią, ona czytała po polsku, ja czytałem po angielsku, więc w końcu miałem motywację po prostu, żeby to zacząć i przeczytać i faktycznie bawiłem się przednio, chociaż pierwsze 100 stron Wynudziło mnie niemiłosiernie, bo oni tam są w lesie i cały czas w lesie siedzą. I tam absolutnie nic się nie dzieje. No niby jakieś relacje pomiędzy postaciami się wykształcają, zacieśniają więzy, tego typu rzeczy, jakieś tam pojawiają się niesnaski i tak dalej, ale akcja w zasadzie nie posuwa się do przodu i było to trochę nużące. Potem jest już znacznie lepiej w momencie, kiedy oni wyruszają, rozdzielają się, tego typu rzeczy, tam się, no klasyczna podróż w powieści fantasy po prostu następuje. Jeden punkt, coś się dzieje, dochodzą do następnego miejsca, coś się dzieje, jakieś wybuchy, akcja, walka, tego typu rzeczy. I finał też jest całkiem satysfakcjonujący, chociaż jest tam taki mały motyw Deus Ex Machina, który mi się tak średnio po prostu podobał, że no, pojawia się postać, która nagle rozwiązuje wszystkie problemy i jest, że tak powiem, overpowered, tak, troszkę. Więc to był taki motyw, który mi tak zgrzytnął na koniec, ale mimo wszystko chętnie sięgnę po trzecią część. Zastanawiam się tylko, czy zrobić to w oryginale, bo bym musiał sprowadzić sobie tę książkę, bo jeszcze jej nie mam, czy też przeczytać ją po polsku, bo Bogowie i potwory akurat na mojej półce się znajdują. Chyba na tym sosiku, który jest tutaj, w ogóle się nim nie przejmujcie, to jest po prostu odłożone, bo będzie tutaj niedługo bookhaul nagrywany i to całkiem sporo jest tych książek, więc warto na niego czekać. Co mamy dalej? Zostały nam jeszcze trzy książki. Pierwszą z nich jest Co pożera wszechświat i inne zagadki kosmosu od Copernicus Center Press, którą to dostałem w prezencie właśnie od ludzi z tego wydawnictwa w trakcie poznańskich targów książki, za co bardzo serdecznie dziękuję, bo oni mają naprawdę pięknie wydane te książki i większość z nich no jest fascynująca. Ma takie intrygujące tematy, więc z pewnością będę sięgał po więcej pozycji z tego wydawnictwa. Ta natomiast jest takim no wielkim skrótem tego, co aktualnie dzieje się w świecie fizyki. Tak bym to określił, bo mamy tutaj takie pytania, na które może chcielibyśmy znać odpowiedź, typu skąd się biorą czarne dziury, jak stary jest kosmos, co go pożera właśnie, kiedy może się skończyć, czy cały czas się rozwija, czym jest czarna materia. Tego typu właśnie zagadnienia. Jeśli ktoś jest takim laikiem jak ja, no to jest to w bardzo taki przystępny, prosty sposób wytłumaczone. Szukałem trochę w opiniach w internecie kogoś, kto bardziej się zna, jak to wygląda z perspektywy po prostu takiego właśnie fizyka, czy to jest akuratna wiedza, czy jest faktycznie to jest obecny stan wiedzy, bo się zdziwiłem trochę, że tutaj na przykład są rzeczy, które są datowane na koniec zeszłego roku nawet, więc to jest bardzo aktualna pozycja. Jakieś tam odkrycia, które pojawiły się dopiero w grudniu 2021.
Także chciałem sprawdzić, czy ktoś się przyczepi jakoś do tej książki. Nie widziałem specjalnie żadnych negatywnych recenzji. Jedyne, co gdzieś tam znalazłem, to, że książka jest zbyt przystępnie napisana, tak bym to odebrał, bo ktoś narzekał na to, że jest za mało informacji, a jest na przykład taki wstęp, że hej, opowiem wam dzieci, nie? Czy tam hej, opowiem wam, co tam się dzieje w świecie fizyki i że to jest kompletnie niepotrzebne zdanie wprowadzające, lepiej by było wrzucić tam kolejną informację o tym, jak działają czarne dziury i miałem takie może jednak nie, bo bym nic nie zrozumiał, nie? Także całkiem przyjemna lektura. Czy jest potrzebna do życia? Niespecjalnie. Warto poczytać sobie w zasadzie jakieś artykuły w Wikipedii i może mielibyście to samo, tylko w trochę mniej przystępnej formie. Ale ja się cieszę, że przeczytałem i z pewnością będę sięgał po inne pozycje od tego wydawnictwa. Następnie mamy Terry'ego Pratchetta i Morta, czyli pierwszy tom z cyklu o śmierci, ze świata dysku właśnie. I śmierć to jest postać, która w tych dwóch pierwszych tomach, które wcześniej czytałem, zaciekawiła mnie najbardziej, bo była dosyć specyficzna, z humorem napisana i intrygowała faktycznie, więc to była taka rzecz, która była gdzieś cały czas w mojej głowie, że warto sprawdzić ten cykl o śmierci, bo może okazać się ciekawy. Faktycznie taki był. Miał trochę nużące momenty, ale mam wrażenie, że to jest gdzieś kwestia stylu Pratchetta, że ja nie umiem tych książek przeczytać szybko. One mają po 250 stron maksymalnie, a ja je czytam tak spokojnie z 2-3 dni, zamiast to machnąć w jeden wieczór, dlatego że no mam wrażenie, że styl Pratchetta jest po prostu taki, że mimo że sama historia jest ciekawa, to się czyta jakoś tak powoli. I czy to jest dobre, czy to jest złe? No nie mnie oceniać. Mi się całkiem podobała ta książka po prostu. I sam Mort, który nie jest imieniem śmierci, jak myślałem wcześniej, tylko imieniem jego ucznia, bo o tym jest w zasadzie cała ta książka, że śmierć bierze sobie ucznia i go szkoli właśnie w przeprowadzaniu ludzi na tamten świat. Tak w wielkim skrócie bym to opisał. Myślę, że warto sprawdzić ten konkretny tom, nawet jeśli się nie sięgało po pierwsze, po Kolor Magii, tego typu rzeczy, to myślę, że cykl o śmierci może być jednym z najciekawszych ze świata dysku właśnie. No i w ten sposób przechodzimy do ostatniej i chyba najkrótszej książki, jaką czytałem w tym miesiącu, czyli do życia Gustawina i Gustawina. Mam nadzieję, że tego nie przekręcam, może to być Gaustawin, ciężko mi powiedzieć. Ale jest to generalnie książka o ojcu i synu, architektach budowniczych, którzy wybudowali połowę Nowego Jorku i liczne <laughs> inne budynki w Stanach Zjednoczonych.
I to, za co bym polecał tę książkę, to intrygujący sposób narracji, bo to jest akurat rzecz, która tę książkę zdecydowanie wyróżnia. Poza tym, no jest to tak naprawdę gdzieś taki... Tych samych informacji dowiedzielibyście się właśnie z artykułu na Wikipedii po prostu. Jakiegoś takiego bardziej rozbudowanego, bo książka ma tutaj 115 czy 20 stron, więc tak dużo informacji tutaj nie ma, ale jest to okraszone bardzo ładnym stylem właśnie, bardzo ładną narracją i fabularnie też jest no całkiem ciekawe. Mimo wszystko cieszę się, że po nią sięgnąłem. Nie jest to ponownie gdzieś tam rzecz, która jest mi bardzo do życia potrzebna, ale jako taka ciekawostka, która zostaje w głowie z pewnością jest, bo to jest akurat śmieszne, bo ten ojciec był takim trochę cwaniakiem, że wziął sobie architekturę, po prostu motywy architektoniczne znane już w średniowieczu, troszkę je uwspółcześnił, dodał nowe materiały, które się przez te kilka stuleci pojawiło i w zasadzie zdobył tym Amerykę, cały Nowy Jork i generalnie Stany Zjednoczone, więc taka historia trochę cwaniaka, nie zawsze pozytywna, raczej pieniądze się go nie trzymały specjalnie, ale to też nie jakoś bardzo negatywne, nie było tutaj ani uzależnień, ani nic takiego. Może jedynie ta relacja ojca z synem była troszkę, no nie była wymarzona, może tak, trochę oschłości w niej było, mimo wszystko. Także myślę, że dostatecznie polecam, nawet jeśli nie sięgniecie po tę książkę, nie chcecie wydawać na nią pieniędzy czy coś takiego, to warto sobie poczytać o tych właśnie ludziach, może właśnie na jakimś artykule na Wikipedii. I to by było w zasadzie na tyle. Przebrnęliśmy przez wszystkie książki, które czytałem w lutym, marcu oraz kwietniu. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się podobał. Do zobaczenia, mam nadzieję niedługo, bo przez większość kwietnia praca nie pozwoliła mi nagrywać. Teraz mam troszkę lepszy grafik i chyba będę mógł to lepiej rozplanować, jeśli chodzi o nagrywanie i przygotowywanie się w ogóle do tych nagrań. Także liczę, że zobaczymy się faktycznie niedługo. Jeśli nie, no to bardzo Was przepraszam. Tyle na dziś. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym materiale i cześć.